Siemano, co ty tutaj robisz? Czyżbyś chciał się nauczyć zadania maturalnego? Super, świetnie się składa. Zadanie na dzisiaj. Wskaż, na którym rysunku przedstawiono zbiór rozwiązań nierówności. Rysunków nie ma, bo by było za łatwo. Lecimy. Mamy taki moduł, super, to już możemy tutaj sobie polecieć, bo już mamy uproszczone jakby. Jest x minus liczba, jakby było plus, to musielibyśmy przekształcać, a jak nie, to zaznaczamy sobie po prostu siódemkę, ma być dalej oddalona o pięć. siedem plus pięć jest dwanaście. Ma być dalej, dalej oddalone o pięć, to będą na prawo, bo tutaj jedenaście to jest o cztery, dziesięć o trzy jest oddalone, mają być dalej niż pięć oddalone. No to wszystkie te, ale bez dwunastki, bo w dwunastce jest centralnie o pięć, a ma być dalej niż pięć, no to na przykład trzynaście, czternaście, piętnaście i tak dalej. Dobra, a na lewo siedem minus pięć jest dwa i mają być dalej oddalona. No to w te i tu jest niezamalowane, bo do, do dwójki od siódemki jest równo pięć, a na przykład do jedynki tu już jest sześć. No to wszystkie te elementy tutaj. Dobra, no i to jest tyle na ten pierwszy sposób, a drugi to jest, moduł jest albo tą samą liczbą, albo liczbą do niej przeciwną, czyli będzie minus x plus siedem większe od pięciu. Tak, bo znaki się zmieniają, bo wiemy dobrze, że moduł z na przykład trójki jest trzy, wartość względna, ale z minus trójki jest, jest też trzy. Jest liczbą do niej przeciwną, czyli tu jest, jeżeli jest tą samą liczbą, no to przepisujemy tak jak jest w module, a jeżeli przeciwną, no to tak jakby mnożymy tą liczbę razy minus jeden, tylko że bierzemy to całe wyrażenie w nawias. Jak jest nawias x plus siedem, co nie? No to mamy minus jeden razy x minus x, minus jeden razy, e, przepraszam, tam był e, minus siedem, źle napisałem, minus siedem, o, i minus jeden razy minus siedem jest plus siedem, się znaki zmieniły. W taki sposób to działa. Dobra, czyli tu przenosimy na drugą stronę, pamiętamy, że jak przenosimy, no to ten znak zmienia się na przeciwny, czyli będzie plus siedem, czyli mamy x mają być większe od dwunastu, a tutaj mamy minus x, przenosimy siódemkę, to będzie minus siedem, bo na drugiej stronie nierówności równania jest znak zmieniony na przeciwny. Czyli mamy, że minus x jest większy od minus dwa. Teraz musimy mnożyć razy minus jeden, bo dążymy do tego, żeby mieć x, a nie minus x. Czyli x, zwrot, znak tego z drugą stronę idzie. Zmienia kierunek, bo mnożymy przez liczbę ujemną. To jest bardzo ważna informacja. Minus dwa razy minus jeden to jest po prostu dwa. No i rysujemy. Od dwunastki większe to będą te na prawo, mniejsze byłyby na lewo. Dobra, od dwójki mniejsze, no to na lewo na osi są mniejsze, a od większe byłyby na prawo. I widzimy, że wyszło to samo co na górze. W tym odcinku to tyle. Dziękuję Wam serdecznie, że dotrwaliście do końca. Zapraszam Was do subskrybowania, klikając czerwony przycisk poniżej. Zapraszam Was również do komentowania.
Do podsyłania zadań, które Wam sprawiają problem. Chętnie rozwiążę wszystkie. Komentujcie, piszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, cokolwiek piszcie na każdy komentarz, nieważne jaki by nie był, na każdy komentarz z chęcią odpowiem. Jeżeli film się podobał, dajcie łapkę w górę, dajcie lajka, możecie go również podesłać znajomym, żeby zobaczyli, w jaki sposób rozwiązuje się tego typu zadania, aby zdali maturę z jak najlepszym wynikiem, albo żeby niektórzy, którym nie zależy na wyniku, żeby zdali w ogóle i mieli już spokój po prostu z matematyką. Tyle. Dziękuję Wam serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia! Hej!